Nie płakałeś, tak? No, że się ludzie obracali? No tak. A ty myślałeś, że nie? No płakałeś. No, byłeś taki trochę płaczek. No tak. Ale mama, mamusia nie lubi, jak ty jesteś takim płaczkiem. Nie. Mamusia lubi, jak ty jesteś śmieszek mały, no tak. No, no tak. Śmieszek jesteś mały. A nie płaczek. Nie, płaczki są nie, niedobre. Nie, nie płaczę, Oskar nie płacze. No nie. Oskar się tylko lubi śmiać, prawda? No, a płacze tylko jak jest głodny, no. Prawda, z byle czego się nie płacze, masz rację. Nie, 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 nie płacze się z byle powodu. Masz rację, oczywiście, tylko beksy płaczą, a nie tacy duzi chłopcy jak Oskar. Zobacz, leje się z ciebie, ślinisz się. No ślini się mój syn cały. No, no popatrz na mamę, Oskar. No zobacz. Popatrz się na mamusię, kochanie. No co jest?
Dokąd ty chciałbyś pójść? Oskar? Gdzie chciałbyś pójść? No gdzie? Gdzie tak maszeruje? Gdzie synuś maszeruje? No?
Co? No co? No co jest? Byłeś na spacerku z mamusią? Tak? Byłeś? No. I jeszcze byś chciał iść?
Kochany.
No tak, tam słońce grzeje, a ty w domu siedzisz, tak? No. Grzeje słońce? Ciepło było. Ja wiem, było gorąco, Oskar musiał leżeć. Tak? No, <laughs> leżał w łóżeczku. Leżał i nie mógł wyjść. No ja wiem, że ty byś już chciał wyjść, ja wiem, a tak musisz leżeć cały czas i się... <laughs> No. Już niedługo. <laughs> Już, już niedługo. No co? No co jest? No co jest? Nie chcesz tu siedzieć? Nie, chciałbyś do mamy iść, tak? Do mamusi byś chciał? Oskar? Jesteś taki mami synuś troszeczkę, nie? Jesteś? Tak? Tylko mamusia i mamusia, tak? Ja wiem.
No co? To dobrze, to bardzo dobrze. Ale nie wolno brać rączek do buzi, nie wolno pchać. No nie. No nie. No co? Nie wolno brać rączek do buzi. Nie. Co tatuś robi? Co tatuś tobie robi?
Co tam, Bzyczuś mój? No co, mój synciu? Tak z mamą rozmawiasz twardo? Z mamą synuś rozmawia? Halo? Z mamą rozmawiasz? Tak? U, to jego nocy.
Oskarek nie lubi, jak ktoś trzeci się wtrąca, tak? Oskar? Jesteś zazdrosny o mamę trochę, prawda? Zazdrosny jesteś o mamusię? Oskar, ty byś tylko z mamusią i z mamusią wszędzie jest, tylko nie? Oskar? Co ten tata robi? Nagrywa ciebie? Denerwuje ciebie to? Denerwuje cię? Mów, tata, nie wolno mnie nagrywać, nie wolno mnie nagrywać, tak? Nie chcesz? Nie chcesz? Jestem tu, cały czas koło ciebie jestem. Nie opuszczam cię ani na moment. Nie. No nie opuszczam cię. No oczywiście, że mama cię nie zostawi. No absolutnie. Nie zostawiłabym cię nawet na moment. Cały czas będę koło ciebie. Cały, no oczywiście. No jestem tutaj cały czas z tobą, no nie zostawię ciebie, no. Oskar. No przecież powiedziałam ci, że nie zostawię, no wiesz co? <laughs> Jestem tutaj, kochanie. No co? No co jest? No co? No co? <laughs> Co jest? Jestem tutaj.
On raz płacze, raz się śmieje. Bzyczuś, jesteś kochany, syncio.
Oczywiście, że mamusia cię nie zostawi.
Kochany syncio jesteś, wiesz? Wiesz, jaki wspaniały synuś z ciebie? Wiesz o tym? Oskar! Wiesz o tym, tak? A co tatuś robi, Bzyczku? Co tato robi? Oskar?
No mamusia je, a ty co? Ty też byś chciał? Na ciebie przyjdzie też kolej, pokaż. Śliniaczku mam.